Tak?
Nie wiem jak reszta, ale no to dajmy szansę wszystkim, tak?
Aklamacyjnie?
Nie wiem, jak tam? Tak, gotowy, gotowy.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witamy na konferencji poświęconej polskiej gospodarce, ale zanim przejdziemy do meritum sprawy, przed chwilą widzieliśmy tutaj Ryszarda Petru, przewodniczącego Komisji Gospodarki i Rozwoju, który zapewne zawitał dzisiaj w Ministerstwie Rozwoju i Technologii z zapytaniem, o co chodzi z tą deregulacją zapowiedzianą przez Donalda Tuska na dużym happeningu. Szkoda tylko, że nie poświęcony ten happening sprawom polskich małych i średnich firm. Jesteśmy dzisiaj w symbolicznym miejscu. Za czasów Zjednoczonej Prawicy ten resort tętnił życiem. To tu odbywały się najważniejsze branżowe dyskusje, dialogi z przedsiębiorcami, przygotowywanie tarcz antykowidowych, przygotowywanie tarcz, które wspomagały w czasie COVID-u, ale również w czasie po rozpoczęciu się wojny pomiędzy Rosją a Ukrainą stabilność, zapewniały stabilność dla polskich firm z sektora MŚP. Dzisiaj to miejsce, ten resort jest absolutnie jedną wielką agonią gospodarczą. To tutaj w tym ministerstwie szef tego resortu został pominięty w całym happeningu Donalda Tuska i ministra finansów pana Domańskiego w kontekście gospodarczym. Chciałybyśmy dzisiaj opowiedzieć trochę więcej na temat tego, co się w tej deregulacji dzieje od kilku lat, dlaczego tak mało i co się dzieje też wśród koalicjantów, bo to są ważne rzeczy. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałabym, żeby głos zabrała pani marszałek Maria Koc.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, w poniedziałek pan premier Donald Tusk zorganizował w budynku Giełdy Papierów Wartościowych konferencję gospodarczą, która miała być przełomem. Eksperci są jednoznaczni w ocenie tego wydarzenia. To nie był żaden przełom, to był po prostu kapiszon. Drodzy Państwo, hasłem, które się pojawiło też na tej konferencji, była deregulacja. Sprawy deregulacji, które mają być takim impulsem dla rozwoju polskiej gospodarki, ma się zająć pan Rafał Brzoska, jeden z największych polskich biznesmenów. To bardzo dziwne, drodzy Państwo, bo przecież wydawałoby się, że po to jest właśnie Ministerstwo Rozwoju, po to jest właśnie pełnomocnik do spraw deregulacji powołany przez ministra rozwoju ponad rok temu, a jest nim pan doktor Mariusz Filipek, że będą przygotowywać odpowiednie rekomendacje, będą przygotowywać projekty ustaw i takie rozwiązania, które będą tę deregulację rekomendowały. No niestety nie wiemy, czym się zajmuje pan pełnomocnik Mariusz Filipek, nie wiemy też, czym zajmuje się pan minister. Pana ministra na tej właśnie przełomowej, w cudzysłowie, konferencji nie było, co uważamy, że jest takim wyrazem lekceważenia zarówno pana ministra Paszyka, jak też resortu, który reprezentuje.
Szanowni Państwo, Donald Tusk jako premier po raz kolejny sięga po hasło deregulacji. Ja przypomnę, że w 2007 roku też uczynił je jednym z takich wiodących dla swojego premierowania. Pamiętacie Państwo, że wtedy powołał nawet Komisję Przyjazne Państwo na czele z panem Januszem Palikotem i ta komisja, nadzwyczajna komisja w Sejmie miała stworzyć odpowiednie projekty ustaw, które będą deregulowały polską gospodarkę. I cóż, okazało się, że Komisja Przyjazne Państwo okazała się zwykłym projektem politycznym, który miał na celu promocję pana Janusza Palikota. <clears throat> Nic konkretnego z tego nie wynikło. I teraz po raz kolejny pada hasło deregulacja i po raz kolejny ma powstać zespół, który będzie tę deregulacją się zajmował. Na jego czele ma stanąć jeden z największych polskich biznesmenów, pan Rafał Brzoska. Mamy się domyślać, że wśród członków tego zespołu znajdą się też wielcy biznesmeni, którzy byli obecni na tej konferencji. A my mamy pytanie, co z małymi i średnimi przedsiębiorcami? Co z rzecznikiem małych i średnich przedsiębiorców? Czy rzecznik małych i średnich przedsiębiorców również znajdzie się w gronie tych ekspertów, którzy będą pracować nad deregulacją polskiej gospodarki? Co z Radą Dialogu Społecznego? Wydaje się, drodzy Państwo, że to są bardzo zasadne pytania, bo przecież to są takie ciała, takie organizacje, które powinny w takim procesie brać udział przede wszystkim. Ja przypomnę, że mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa to jest 2 miliony podmiotów, to jest 50% polskiego PKB. Czy oni będą reprezentowani w tym zespole pana Rafała Brzoski? Jakie będą kryteria doboru członków tego zespołu? No i pytanie kolejne, co z Radą Dialogu Społecznego, bo drodzy Państwo, tu w tym zespole powinni być reprezentowani nie tylko ci, którzy prezentują ten największy biznes, nie tylko przedsiębiorcy, ale również i pracodawcy, bo przecież te deregulacje będą ich także dotyczyć. To są ważne pytania, chcemy je zadać na kolejnej Komisji Gospodarki, o której powie pani minister Olga Semeniuk.
Szanowni Państwo, czyli co wiemy? Wiemy, że w tym budynku znajduje się niewidoczny, niewidzialny pełnomocnik do spraw deregulacji, który stworzył i powołał zespół. W ramach tego zespołu nakładają się kompetencje i Rzecznika Małych i Średnich Firm, ale również Rady Dialogu Społecznego, która jest pod skrzydłem prezydenta Andrzeja Dudy. Wiemy tyle, że po interpelacjach, które oczywiście w ostatnim czasie chociażby składałam, mam nadzieję, że uzyskam szybko informację, co przez ostatni rok się wydarzyło w ramach tej deregulacji. Wiemy również, że byłam w Sejmie recenzentem projektu ustawy pana ministra Paszyka, w której niestety nie było nic, co by dotyczyło sektora małych i średnich firm. W zasadzie nie było nic, co by dotyczyło deregulacji. I co się okazuje? 2 dni temu minister Paszyk udzielił wywiadu, że Ciężka droga i ścieżka legislacyjna i projekt jest na etapie SKRM-u, Stałego Komitetu Rady Ministrów. To oznacza, że przez półtora roku dla firm z sektora MŚP nie wydarzyło się nic konkretnego. Dlatego na najbliższym posiedzeniu Sejmu jako Klub Zjednoczonej Prawicy złożymy i członkinie Komisji Gospodarki i Rozwoju złożymy wniosek o dodatkowe posiedzenie Komisji Gospodarki i Rozwoju, na której oczywiście mamy nadzieję, że weźmie udział prezes InPostu i również jako prezes dużej spółki zatrudniający między innymi Polaków doprosi i zaprosi sektor małych i średnich firm, bo tych firm jest najwięcej w Polsce i to one tak naprawdę napędzają polską gospodarkę. Nie wyobrażamy sobie sytuacji, w której Donald Tusk mówi o inwestycjach Google'a, Amazona, o dużych inwestycjach, o sztucznej inteligencji, a nie wspiera rozwoju sektora małych i średnich firm, które dzisiaj z punktu widzenia ich funkcjonowania potrzebują mieć stałe koszty, nierosnące i pędzące ceny energii, ale również zaangażowanie i możliwości korzystania z różnego rodzaju grantów i środków finansowych na sprzedaż e-commerce internetową. Tego dzisiaj nie ma. W wystąpieniu, w wodolejstwie Donalda Tuska nie usłyszeliśmy żadnych konkretów. I jeszcze raz zwracamy uwagę wszystkich Państwa, dziennikarzy, ale też odbiorców na awanturę, jaka toczy się pomiędzy właśnie Ryszardem Petru, który wyszedł przed chwilą z Ministerstwa Rozwoju i Technologii, zapewne przy kawie pytał ministra Paszyka, o co chodzi temu Donaldowi Tuskowi, a Lewicą, która ma też swoje pomysły, no i oczywiście Platformą Obywatelską i ministrem Domańskim, który powinien zarządzać budżetem o wiele lepiej niż to się dzisiaj dzieje, bo przypominam, jesteśmy objęci regułą wydatkowania europejską, niestety nadmiernym deficytem, więc tutaj w tym przypadku powinien skupić się i kumulować swoją siłę na finansach publicznych, a nie na gospodarce, tym samym odbierać kompetencje ministerstwu, które dzisiaj jest w stanie agonii. Zachęcam do śledzenia. Mam nadzieję, że pan prezes InPostu zjawi się na dodatkowym posiedzeniu komisji i odpowie na wszystkie nurtujące nas pytania, ale również zrzeszy wszystkie te środowiska, które dzisiaj kłócą się w Polsce o gospodarkę. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.